Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Zaparcie się Piotra. Piotr zaś siedział z zewnątrz na dziedzińcu. Podeszła do niego jedna służąca i rzekła: i ty byłeś z Galilejczykiem, Jezusem. Lecz on zaprzeczył temu wobec wszystkich i rzekł: nie wiem, o czym mówisz. A gdy poszedł ku bramie, zauważyła go inna i rzekła do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. I znowu zaprzeczył pod przysięgą: nie znam tego człowieka. Po chwili i ci, którzy tam stali, podeszli i rzekli do Piotra: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo nawet twoja mowa cię zdradza. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać: nie znam tego człowieka. Natychmiast zapiał kogut. Wspomniał Piotr na słowo Jezusa, który powiedział: nim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. No, tak jak Jezus zapowiadał, tak się stało. Piotr zapiera się trzy razy, jeszcze przed zapianiem koguta. Zapiera się go. Później te zaparcia będą, te, <laughs> te zaparcia, to, to słabo zabrzmiało. E, później te, te, te jego zaprzeczenia będą mm, przez Jezusa w pewien sposób, nazwijmy to, no, niwelowane, będzie, będzie odkręcane. Jezus będzie trzy, trzy razy pytał, czy mnie kochasz, Piotra, po tym jak już zmartwychwstanie, zostanie mu wybaczone to. Ale, ale no, to pokazuje też, no tak jak mówię, właśnie tą ludzką naturę, ludzką słabość. No niestety, no, tacy, tacy jesteśmy. Ja rozumiem znakomicie Piotra i nawet nie chcę tutaj chojraczyć i twierdzić, że ja bym się zachował inaczej w takiej sytuacji. Podejrzewam, że niestety to jest, wiecie, no jeżeli byliście kiedyś w, w stresowych sytuacjach, to, to wiecie, jak to wygląda. To jest często, to są sekundy, to w głowie je, <laughs> jest, jest szum i, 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 i ciemność i po prostu podejmuje się decyzję instynktownie, a instynkt nakazuje przetrwać, nakazuje przeżyć. Dlatego on w ten sposób odpowiadał, nawet się nad tym nie zastanawiając głębiej. Wierzę, że gdyby stanął przed już na chłodno, tak, przed tym, że musiałby wybrać śmierć czy, czy, czy bycie z Jezusem, to on by wybrał śmierć. Natomiast w tamtej sytuacji dynamicznej, no po prostu odruchowo próbował się bronić, zachować swoje życie.
Ja to rozumiem. Ja to rozumiem. No natomiast, natomiast no, pokazuje to, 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 to fajnie, w, w jaki sposób, że i Bóg zna człowieka i zna jego słabości, ale i to no, pokazuje to też to, no, że po prostu postacie przedstawione w Biblii no to są, są jak najbardziej realne, jak najbardziej ludzkie, nie są wyidealizowane, nie są przerysowane, to są, to są historie ludzi. I, i to jest, i to jest <laughs> przez to właśnie takie ciekawe. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak, że oni reagują w sposób taki bardzo autentyczny. Ja na to tak naprawdę w takiej większej mierze dopiero zwracam uwagę, jak przy tym czytaniu, przy tym czytaniu, które robię dla was, jak autentyczne są właśnie reakcje uczniów. Uczniowie to jest w tej chwili mój, <laughs> mój obok, obok jakby tej nauki Jezusa, to jest, to jest jeden z takich moich ulubionych wątków. Ich, re, ich, ich reakcje, ich, ich sposób jakby rozumowania, podejścia do pewnych spraw, to, że oni cały czas mimo obecności Jezusa byli tak naprawdę bardzo mocno osadzeni w tym świecie. Ja się z nimi utożsamiam po prostu w pewnym sensie. Znaczy, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś wyniośle, bo to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że, że te ich słabości są, są właśnie dobrze, przynajmniej dla mnie dobrze zrozumiałe. Po prostu tak to w człowieku działa. I dlatego <laughs> ani Piotra nie powinniśmy tutaj szczególnie potępiać za to, co zrobił, ani nie powinniśmy uważać Piotra za, za jakąś głowę Kościoła po Jezusie, tak? Za kogoś, kto miał przejąć schedę po Jezusie. No bo to zupełnie nie taka miała być rola apostołów, ani Piotra. Z tym was dzisiaj zostawiam. Niech wam Bóg błogosławi. W imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.